W internecie aż huczy po wywiadzie profesor Grażyny Cichosz u Rymanowskiego. W skrócie, coraz trudniej zaufać temu, co leży na półkach. I właśnie dlatego w NanoVital stawiamy na prosty skład i prawdziwy smak, bez zbędnych dodatków. Zamiast przypadkowych tłuszczów, olej M C T C osiem z kokosa. Tylko frakcja C osiem, szybka energia dla mózgu i ciała, bez rafinacji, bez zbędnych domieszek. Cena już od czterdziestu pięciu złotych. Zamiast smażenia na byle czym, masło klarowane ghee. Stabilne w wysokiej temperaturze, naturalnie bez laktozy, idealne do codziennej kuchni. Opakowanie dwieście czterdzieści gramów za dwadzieścia cztery złote. A w kwestii soli stawiamy na to, co działa najlepiej w codziennej kuchni. Sól kłodawską niejodowaną, himalajską różową, czarną kala namak i sól morską. Wszystkie bez antyzbrylaczy i bez sztucznych dodatków. Do tego naturalne przyprawy i mieszanki ziołowe. Pełne smaku, bez wzmacniaczy. Chcesz jeść prosto i dobrze? Wejdź na naszą stronę internetową nanovital kropka p l i dołącz do tysięcy klientów, którzy wrócili do prawdziwej żywności.